Cześć. Dzisiaj na warsztat wjeżdża taki silniczek. Stan i pochodzenie nieznane. Tabliczka niestety nieczytelna. A waży on sześć kilogramów sześćset siedemdziesiąt dwa gramy. Chcę sprawdzić, jakie będą proporcje wagi miedzi do całości, ale ogólnie chodzi o to, żeby wypruć z niego miedziuszkę. Taki jest plan. Ja biorę się za demontaż, a Was zapraszam na film.
No i dobra, poszło. To lepsze niż siłownia. Jestem w pełni rozgrzany. A nie powiedziałem wam na początku, że to jest yy, jeden z tych silników, które kupiłem po dwa dwadzieścia. Było ich sto sześćdziesiąt kilogramów. Ten był przedostatni, ale zrobiłem sobie dłuższą przerwę z ich demontażem. Oprócz tego jest, jest, mam jeszcze jeden taki duży. E, oczywiście to już w komentarzach przerabialiśmy. Pracuję jak w średniowieczu, brzeszczotem. Ale tak, tak sobie wybrałem, tak chcę, nie chcę hałasować. Poza tym wysiłek fizyczny każdemu dobrze zrobi. Złapię oddech, posprzątam i bierzemy się za ważenie. Ważenie jak zawsze zacznę od stali.
cztery kilogramy sto pięćdziesiąt cztery gramy. trzy trzydzieści dwa. Aluminium odlew tysiąc pięćset trzydzieści cztery gramy po sześć trzydzieści dziewięć sześćdziesiąt sześć. Jest to drobina mosiądzu, ale to nawet o, sześć gramów, nie ma co liczyć. No i to, co mnie interesuje, miedziuszka. osiemset pięćdziesiąt sześć gramów. Miedź mix po trzydzieści dwa, trzydzieści, dwadzieścia siedem, sześćdziesiąt pięć. Razem wyszło czterdzieści złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy. No i miedziuchy wychodzi no prawie trzynaście procent wagi. Także nie jest źle. Ale powiem wam, że zabawy było. Bo silniczek był z tych starych, gdzie odlew był robiony na gotowym już stojanie. Odlew aluminiowy. Także niełatwo się to wydłubuje, trzeba po prostu przeciąć i połamać. Ale też się trochę zapędziłem. <laughs> Zamiast przeciąć aluminium, zobaczcie, jak wjechałem tym brzeszczotem. Także część mojego wysiłku było po prostu przeze mnie spowodowanego. Ale nie ma co narzekać. Fajnie było. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.